Siemka, z tej strony Franczczesko Game i w dzisiejszym odcinku zaprezentuję wam grę w Jailbreaka 2. Jakbyście wiedzieli, właśnie kupiłem robuxy. Kupiłem aż 800 robuxów za 10 zł. I właśnie kupiłem sobie taki samochód z takim taranem jakby, takim działem. I dzisiaj zaprezentuję wam jazdę tym samochodem. No, nie mogę się spodziewać, jak to nakręcę. Choć tylko na chwilę się położyłem. Dobra, rozpoczynajmy grę. Dobra, dajcie mi łapkę w górę, no i subskrybujcie mój kanał. Okej, to zaczynamy filmik. Dobra, musimy na razie gdzieś wyjść jakoś z tego więzienia. Już nie chce mi się tak tej karty brać, jak w poprzednim odcinku. To sobie zrobimy tak. Wyjdziemy sobie. Chodź, straciłem trochę żytka. Kurczę, jak się... Jeszcze muszę jakoś iść tak, okej. Musimy teraz iść. Dobra, już jestem kryminalistą. You expert. Criminal. Dobra. Musimy na razie... O, tu mamy naszą furkę. Dobra. I left the noob. Ktoś napisał, że jest noobem, ale troll. Okej, dobra. Tutaj ktoś obrabował coś? Czy nie muzeum pewnie? Właśnie zamierzam obrabować muzeum, jubiler i bank w tym odcinku. Te trzy rzeczy i kupimy sobie przy okazji mieszkanie i sobie trochę tak będzie takie trochę fajne. Przy okazji. Dobra, musimy teraz tylko gdzieś tu pojechać. Jedziemy najpierw. Musimy tylko zrobić tak. Oj, okej. To jakiś garaż. Czy garażu nie, bo my tylko podjedziemy tam po tamto inny samochód. To jest bardzo czadowe. Musimy tylko unlocka. Tą furkę. Gdzie ten samochód? My sobie gdzieś tu zostawmy. Się tylko przybliżyć sobie kamerkę. O, tutaj ktoś... O, no i ten samochód. Zobaczcie, kupiłem go. I mogę wam tak coś przetestować. Zawsze pasażer, jak na nim usiądzie, będzie strzelał. Zobaczcie. Widzicie? To działo normalnie tak strzela tymi, że to by szyba rozwaliło. Wszystko naraz policjanta, no. Okej, to my jedziemy właśnie tym autem fajnym. Czy to nie jest za bardzo fura, tylko samochód z takim tym, z takim działem. Przepraszam za telefon. Tutaj piszą na tym WhatsAppie. Dobra. Musimy pojechać naszym autkiem. Pojedziemy na chwilę do garażu. Aj kurczę, rozbiłem się. To pech.
Dobra, możemy go trochę przerobić. Boy color. Możemy mu zrobić szary. Taki może być? A nie, w sumie taki jest fajny. W sumie ten dobry. Co jeszcze moglibyśmy... Teksturka? O! Bal. Field? Paint. Known. Ile ona kosztuje? Known. A tak, kupię go. Exita. Dobra, ładnie jak nasze autko. Bardzo ładnie wygląda. Trzeba, że tylko to działko trochę przestawimy. O tak. Musi być eleganckie. Jedziemy. Spróbujmy dzisiaj obrabować. O kurczę, ktoś tam strzela. Aaa! Ej, ej, dobra, podwiozę go. Wskakuj! Hej, oj. Czy oni tam strzelają? Kurczę, trafiłem w auto. Dobra, jedziemy, nie chcą pewnie. Kłócą się jacyś złodzieje. Dobra, jedziemy. Ja lubię jechać takimi autami. Szczególnie z tym działem. Ojć, mam pomysł, rozpędzę się i szybko wjadę do muzeum. 3, 4. Dobra, udało nam się. Lox D. Dobra, tu jakiś Lox D. Jedziemy szybko. O, jedziemy, wjechałem dobrze. Nie ma tu pewnie policji. O nie, faktycznie nie mam na mapce policjanta. O! Ale spokojnie, użyjemy naszego taranu.
Dobra, na razie nikt nie chce obrabować naszego tego muzeum, więc przy okazji spróbujmy obrabować bank. Może będziemy mogli go obrabować. O, bank! Nawet tutaj gdzieś stoją. Czy jest otwarty bank? O, jest! To się dobrze złożyło. To my się włamujemy. Co? Kurczę, ktoś obrabuje. Dobra. Moglibyśmy w sumie... O, mam pomysł, co zrobimy. Obrabujemy jubiler. Zyskamy aż 2000. Kurczę. Jakiś noob, bo widać, że to auto nie jest, jest bardzo słabe. Więc to musi grać nim jakiś noob. Czy mi się wydaje? Co mnie goni? Ej. Kurczę, tak dużo ludzi przy tym jubilerze. Możemy muzeum? Goni mnie? Ty goni mnie. Spoko, strolujemy. O, do muzeum! Jest ktoś w muzeum, mam pomysł. Szybko tam zajedziemy i obrabuję muzeum. Dobry pomysł. Bierzemy się do roboty za obrabowanie muzeum. Czy nasza? Tak? Tutaj mamy tą stację. Jest! Okej. Musimy tam teraz tylko... Dobrze. Nie, nie udało się. Open the robbery, no. Ktoś chce obrabować. Szybko mu pomożemy. Nie no, kurczę, czemu? Teraz mam pecha, może tak się śpieszę i jestem jakby taki... Dobra, nieważne, bierzemy się do roboty. Kurczę, paliwo się skończyło. Mam problem. Teraz i to trochę, i to duży całkiem. Żeby to się nam udało, będziemy musieli przejść. Niestety. <laughs> Okej. Robimy runa. Taki run.
Dobra, ciężko się to będzie zdrapać, więc musimy jakieś odpowiednie miejsce. O, blisko było, już możemy zaraz... Kurczę, o dobrze, tutaj jakiś złodziej jedzie. Kurczę, musimy... O jest, udało coś się nam. Dobra, jesteśmy już koło muzeum. Nie może, że nie mogę, że nic tutaj iść do muzeum. Dobra, coś się nam udało. Tylko czy muzeum... Tylko, że ktoś... Czy no muzeum na razie jest wolne? Nikogo tam na razie nie ma. Czy na dachu ktoś? No faktycznie, na mapce żadnego kryminalisty. Może sobie tak. Kurczę! Ktoś we mnie strzela! Nie wiem, ale uruchomił tak. Okej. O, jakiś złodziej jedzie. I. Kurczę. Się wydaje, że zaraz tu się ktoś zjawi. Tylko oby to nie był policjant. A to miasto bardzo fajnie wygląda. Czy to policjant? Czy no na mapie, ale tam ktoś faktycznie jada. Szybciej, ja tutaj właśnie jestem. Ciekawe, gdzie tamten koleś poszedł. Może kogoś tu zawołam. Chodźcie tutaj. Na razie nikogo tutaj nie widzę. Może zaraz tu ktoś przyjdzie. Szybciej chodźcie do Franczczesko Game. Nie ma na razie nikogo. <clears throat> Okej. Tu policjant, jak widzimy. Musimy tu obrabować. Czemu nikt nie chce na razie muzeum obrabować? No dziwna sytuacja. Trzeba sobie trochę tu odczekać. A mam pomysł. Spróbujmy coś kupić za te nasze robuxy. Jezus, 8399 robuxów? Już rozumiałbym więcej trochę.
Mam właśnie trochę, mam 3 tysiaki. Powiem. Okej. Nikt nie chce na razie muzeum obrabować. Nie wiem dlaczego. To mam pomysł. Na razie go nie obrabuję, tylko obrabujemy co innego. O kurczę. Obrabujmy co innego. Chyba że jak jakiegoś po drodze złodzieja będziemy mieli. No bo tu może jak, a może... Co? Jak to? Ktoś we mnie strzelił. O! Nie autko. Co tu jest? A The Boss jakiś? The Museum? Okej, nie. Nie, to nie muzeum, jest nie. Dobra, bank. O, otwarty. Uda się nam może coś. Da się? Zawsze mam ten pech. Ktoś obrabuje go. Okej. Tutaj, o, karetka tu jest. Okej. Obrabujemy jubiler. Sobie możemy. Jest dobry pomysł go obrabować. Więc spróbujmy obrabować, czy jubiler, no. Tak. Musimy tylko zrobić tak. Czekać. Jak przyjdzie tu ósma. O! Przy okazji zamknąłem samochód. Czy w sumie on jest na... Zamknięty, okej. Dobra, musimy trochę poczekać. A co tutaj jest? Czy na hajs? Kanel?
Iksik. Dobra, nikt na razie nie przyleciał, to w sumie trochę dobrze. Będziemy mieli cały jubiler dla siebie. Się może zaraz otworzy. 8 musi być. Jeszcze trzeba trochę poczekać. I jak będziemy tak skakać, może przyspieszę. Server purple. Dobra. Dobrze, że godziny szybciej tu mijają, na szczęście. Już piąta, jeszcze tylko 6, 7, 3 godziny, a to daje nam 3 minuty. Hej. Czy się stało? Jakby trochę widniej? O, jest! Okej. C. I teraz... Dobra, obrabujemy nasz jubiler. Maksimum Batsiaki. Dobra. Przebrabujemy. Tu mamy hajs. Dobra, mamy! Teraz zmykamy. Czy to policja? O nie, policja się zbliża. A to pech. Dobra, musimy jakoś sobie poradzić. Idziemy na hita. To się tak nam nic nie stanie. Czy tam... O! Kurczę! Jezus, ledwo przeżyłem. A musimy poczekać na chwilkę na żytko. A nie, nie ma policji. Tam gdzie indziej wjechała. Pewnie. Znaczy tam jedynie ten sygnalizator słychać. A może to pewnie złodziej, który zabrał ten. Okej, musimy włączyć lasery. O nie, faktycznie nie, policjant. Dobra. To dotąd już. Jak żytko mi się napełni. Jeszcze musi być troszeczkę. Może już teraz spróbuję. Uff, udało się przejść nasz jubiler.
Au! Dobra, szybko musimy iść do bazy. Bo udało nam się obrabować jubiler. Musimy tylko szybko podejść do tej bazy. I rozpoczynamy obrabować może zaraz bank. O 2000 klasz. Jeszcze nam brak 5. Ślizgamy jeszcze 5. Musimy jeszcze obrabować bank. O, ładny. Ładny całkiem to autko. Tylko innego koloru. Dobra. Rozpoczynamy jazdę. Jak obrabujemy, to chyba kupimy w końcu to mieszkanie. Has the map. A teraz spróbujmy obrabować nasz bank. Jezus Maria, policja mnie mogła prawie dopaść. Jest w ogóle otwarty nasz bank? Jest, a może tym razem uda nam się go obrabować. No. A nie, bo tutaj... Kurczę, policja. Dobra, musimy szybko najlepiej uciekać. Ale możemy kupić inne mieszkanie. W sumie lepiej będzie kupić inne mieszkanko. Kupimy sobie mieszkanko. To takie za 5 tysiaków. No gdzieś chyba jest. Jakieś inne mi się lepiej, trochę tańsze kupiło. Jest, gdzie wjeżdżam. Dobra. Tknąłem. V? Nie. Co się z tym dzieje? Dobra, utknąłem tutaj. A nie, nie utknąłem. O teraz, dobry pomysł. Cofamy teraz sobie nim. Dobra, udało nam się. Okej. Kupmy może jakieś mieszkanko. O, tutaj mamy coś. Coś się dla nas kupi.
Front? Dobra. Tu mamy jakieś porządne mieszkanko. Możemy jeszcze tu trochę podrasować. O, tu mamy nasze radyjko. Trochę mniejsze, ale się nada. Dobra, tutaj może coś postawimy. Czy edit? Nie. To. Your team. Friends. Dobra, tutaj mamy blank. Czekaj. Unti your team. Tutaj mamy. Oto. Mamy telewizor. Fajny tutaj. Sobie coś po... Co tu możemy mieć? Your friend. Area. Known. Bank. Bro. Czekaj, nie. Edit. Minty, co to jest? Nie, no, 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 no. Stop, edit. Edit i teraz. Your team. Czy albo lepiej nie. Your friend area. Dobra. No edit. Musimy tak. You only. Co tu mamy? Cały czas to łóżko mi się wyświetla. No, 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 no. To pewnie miejsce na łóżko. Co my tu mamy? O, the table. Tu mamy stolik. Jakieś krzesło może. No. I tutaj mamy jakiś stołeczek mały, sobie podrobimy, porobimy sobie tutaj. <clears throat> No. O, czy tu taki stoliczek będzie? Taki blat kuchenny, jakby tu ująć. Taki tu będzie blat.
Pakiet. Tutaj mamy dwa taborety. Tu jakieś krzesło. Punk. Cocker. Tutaj będą jakieś krzesła sobie. Wstawimy. Tutaj będzie łóżko. A co tutaj? Tu musi być łóżko w takim razie. Co tutaj może być? No, punk. O, tutaj najlepiej. Bój. Łóżko tu będzie najlepiej. Okej, tutaj mamy fajny ten. Tu będziemy mieli stolik. Musimy go sobie tutaj... Bank time. Dobra, tutaj mamy stoliczki do podjadania. No. Punk. A co to jest? 500 Robux? Nie, nie będę wydawał tyle. Ale co tutaj jeszcze jest? Tutaj? Nie, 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 nie. Okej, tu mamy wejście. Tu będzie wyrko. Co tutaj będzie? Edit. Buy 200. Okej, tu będzie telewizor. Tu mają takie lusterka, żeby się przejść. Tutaj jadalnia do podjadania. No i coś tutaj by się zrobiło. Czy nie wyszko, a to? O! 200. Okej, mamy już nasze mieszkanko. Jakby takie. Sobie możemy coś usiąść. A ciekawe... Ogień na TV. Nie, nie, nie. Uff. Dobra. Telewizor mamy. No fajna miejscówka do odpoczynku. A w ogóle prześpijmy się. Ciekawe, jak to będzie ładnie wyglądało.
No bardzo fajna miejscówka. No dobra, no jak widzimy, no już tu fajnie było bardzo odcinek. Dobra, słuchajcie, już będę kończył mój odcinek, dajcie mi łapki w górę, no i napiszcie coś w komentarzach, no i dajcie mi subskrypcję. Cześć!